Siemano, tutaj kondzix jedenaście. Dzisiaj gramy w kolejną gierkę Bus Simulator Ultimate. Już się włącza i czekamy. Subskrybujcie i lajkujcie. Ja już nie przedłużam. Oglądajcie. Patrzcie, jakie brudne, nie? Nie wiem jak. Jak, nie? Jak? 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 Czekajcie chwileczkę. Mam reklamę. Jak zawsze. No nie, dobrze. To przez chwilę będzie tylko taka muzyka. Przepraszam was za tę muzykę, ale nie da się chyba jej wyciszyć. To tylko chwileczkę potrwa. O, już po. Przepraszam was za te odgłosy i za tamto. Piszcie w komentarzu, czy macie tą grę, czy w ogóle ją naładujecie. Polecam grę, jest fajna. Ale no też... No polecam. Jestem koło szafy, więc przepraszam za ten hałas. Ja zawsze się skupiam przy takich grach, więc będę się tu zacinał. Piszcie w komentarzu. Wiecie co? <clears throat> No już było zielono. Wpadajcie też na Spajki dziesięć.
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
Polecam. To mój kolega.
Please take your seats.
Też ma YouTube'a Spajki dziesięć. Warto obejrzeć. No. Ja z nim chodzę w ogóle do klasy.
Let's get started. Drive safe.
I co, jedziemy, nie? Przepraszam. Zwolnąłem.
Piszcie w komentarzach wszystko. Czy macie tą grę, czy nie.
Let's get started. Drive safe.
Ja już nie przedłużam, oglądajcie. Przepraszam was za to uderzenie, ale... Ojej. Ojej. Przepraszam was za to, ale... Ciężko. Ciężko, ciężko. Na laptopie idzie troszeczkę łatwiej. Dobra. Po prostu jeździsz i zawozisz ludzi, nie? Taka to gra. Ja się będę tak często zamykał, bo ja się zawsze skupiam na takich grach. Na telefon. Czy zdążę? Polecam te gry, w które będę grał, naprawdę. Bo te, które mam, to warto w nie grać. Dzisiaj jeszcze będą dwa odcinki. Shorta może dzisiaj nie będzie, ale postaram się. Może nie wiem, czy będą, ale się postaram. Nie wiem naprawdę, czy będą shorty. Dzisiaj na pewno nie.
Exit right.
Ale będą dzisiaj jeszcze na pewno dwa, jeden odcinek. No. Albo już nie będzie. Nie wiem. Musicie śledzić. Jak mnie zasubskrybujecie, to wtedy będziecie wiedzieć. Będą wam się przesyłały, czy już jest filmik, czy go nie ma. Jak, jak mnie zasubskrybowaliście, to wtedy wam się będzie wiadomości przychodziły, że wysłałem jakiś filmik. Dajcie subika z dzwoneczkiem i, i lajka, nie? No ja nie przedłużam, oglądajcie. Ja już nic nie mówię. Może jakąś muzyczkę. Albo W ogóle mi się podoba ta gra. Będę ją na pewno częściej nagrywał. Oczywiście. Dzisiaj to będzie taki króciutki filmik. Bardzo króciutki. Będę kończył bardzo szybko.
Exit right.
Uh! Hamuj. Nie widzowie? Trzeba hamować. Tu też trzeba patrzeć, żeby się nie wywalić, albo żeby ludzie w autobusie nie byli źli. No właśnie o to chodzi. W ogóle w tej grze też dużo aut jeździ i busów. Ja już się zamykam i nie przedłużam. Oglądajcie. Właśnie o to chodzi. Żeby w nic nie uderzyć, ani w żadne auto. Piszcie w komentarzach, co mam naładować. Filmy są oczywiście dla dzieci.
You have reached your destination.
Zdążyłem wyhamować. Chciałbym na rondo tutaj wjechać. To powinien być short, ale nie.
Może tam kiedyś się przeniosę na laptop albo coś, ale na razie to nie.
Dołącz teraz, aby otrzymać
Przepraszam za reklamę. Poczekajcie. Poczekajcie chwileczkę.
kupon na pierwsze zakupy.
Już jesteśmy. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Nie.